Witam bardzo serdecznie na moim kanale, na mojej kanapie. Jest poniedziałek rano, dziesiątego października. Dlaczego mówię datę? Ponieważ to, o czym mówimy, zmienia się tak szybko, że warto te daty sobie na początku powiedzieć. Chciałem Państwu powiedzieć, kilka dni temu były urodziny Władimira Putina, siedemdziesiąte urodziny. Impreza wielka, impreza, która skończyła się tym, że najprawdopodobniej Ukraińcy, ale nie wiadomo do końca, czy to oni, czy Amerykanie, czy ktoś inny, wysadzili część mostu krymskiego, czyli takiego dziecka Władimira Putina, ponieważ most krymski jest niezwykle istotny dla funkcjonowania Krymu, łączy Krym z europejską częścią Rosji, dzięki czemu Krym jest niezależny od tej drogi lądowej z północy. W związku z tym jest to niezwykle ważny element geopolityki rosyjskiej. To był prezent, który Ukraińcy mu zgotowali, najprawdopodobniej Ukraińcy. Wyszło, że większość przywódców europejskich, amerykańskich, światowych w ogóle postanowiła olać tą imprezę. Ja się nie dziwię. Natomiast jest jedna osoba, która oczywiście musiała o tym pamiętać. Był to jego świątobliwość patriarcha Moskwy i Wszechrusi Cyryl. I wystosował takie piękne życzenia, które możemy przeczytać na właśnie stronie ukraińskiego, przepraszam, na stronie rosyjskiego Kościoła Prawosławnego, ale oczywiście znów w wersji tylko rosyjskiej i w wersji ukraińskiej, ponieważ już wersja grecka, mołdawska i angielska, mimo że to było kilka dni temu, nie ma treści tego komunikatu. W związku z tym znów widzimy ten pewien podział na te informacje, które można przekazać swoim, a można przekazywać, tak bym powiedział, na szeroki światowy ogląd, bo jeżeli byśmy sobie weszli na tą stronę po angielsku, to tego nie znajdziemy. Pozwólcie, że przeczytam te, to, to dzieło literackie. Nie jest to wielkie dzieło, ale warto przeczytać. Jego Ekscelencja Władimir Władimirowicz Putin, prezydent Federacji Rosyjskiej. Do tej osoby jest kierowana ta depesza. Wasza Ekscelencjo, drogi Władimirze Władimirowiczu, proszę przyjąć moje serdeczne gratulacje z okazji ważnej daty Twojego życia, z okazji siedemdziesiątych urodzin. Przez wiele lat niestrudzonej pracy na kluczowych stanowiskach rządowych wyrobiłeś sobie reputację narodowego przywódcy bezinteresownie dbającego o ojczyznę, szczerze kochającego ojczyznę i dającego jej całą swą siłę, zdolność i talenty. Pan postawił cię na czele władzy, abyś mógł pełnić posługę o szczególnym znaczeniu i wielkiej odpowiedzialności za losy kraju i ludzi powierzonych twojej opiece. Transformację wizerunku Rosji, no bo to jest najważniejsza rzecz dla cerkwi prawosławnej, tak? Transformacja wizerunku Rosji. Wzmocnienie jej suwerenności i zdolności obronnych, ochrona interesów narodowych, postępujący rozwój społeczno-gospodarczy, troska o dobro obywateli to tylko niektóre z oczywistych i niepodważalnych rezultatów wielu lat współpracy, eh, pracy różnych organów władzy i instytucji publicznych prowadzonych pod Twoim kierownictwem. No to są te rzeczy, za które Putina należy wielbić. Z ogromną przyjemnością mogę świadczyć, tutaj się pokazuje Świadectwo Cyryla o zmianach, jakie zaszły w minionym czasie w sferze relacji Kościół-państwo, naznaczonych stworzeniem unikalnego modelu współpracy, budowania opartego na zaufaniu i wzajemnych, wzajemnie korzystnym dialogu. Pragnę wyrazić szczególną wdzięczność za nieustanną troskę o posługę rosyjskiego Kościoła prawosławnego, potrzeby i dążenia wiernych, a także za aktywne wspieranie najważniejszych inicjatyw kościelnych i publicznych. No, Putin to jest po prostu ten dobry car, który Kościołowi prawosławnemu w Rosji daje żyć, daje się rozwijać. Mam nadzieję, że dotychczasowa owocna współpraca będzie nadal przyczyniała się do konsolidacji narodu, zachowania bogatego dziedzictwa historycznego, duchowego i kulturowego Rosji, stworzenia pokojowego i dostatniego życia współobywateli na niewzruszonych zasadach solidarności i wzajemnej pomocy, dobroci i sprawiedliwości. O tym, czym jest sprawiedliwość Cyryla, mówiłem w poprzednim odcinku. W tym doniosłym dla Ciebie i naszego kraju dniu życzę Ci niesłabnących sił, obfitej pomocy Bożej i błogosławionych sukcesów w dalszej służbie na wysokim i odpowiedzialnym stanowisku przywódcy państwowej Wielkiej Rosji. Wielkiej Rosji. Niech wszechmiłosierny Pan trzyma Cię przez wiele lat w duchowej i fizycznej fortecy. To może być problem z moim tłumaczeniem, może tu chodziło o jakieś poetyckie nawiązanie do czegoś, tak? Z głębokim i szczerym szacunkiem Cyryl. To pokazuje, że Cyryl oraz ta wierchuszka, która rządzi cerkwią prawosławną, no staje w tym konflikcie, który wiadomo jest konfliktem już wewnętrznym, bo już o tym mówią analitycy, tam dzieją się pewne konflikty wewnętrzne, jest już grupa ludzi, która najprawdopodobniej chce osłabić Władimira. On stoi po, on staje po stronie władzy. I to jest niezwykle, niezwykle istotne, ponieważ jest moment, w którym właśnie dowiadujemy się o tym, że znów Kijów i znów Lwów i inne miasta są bombardowane, ponieważ jest to odpowiedź na ataki ukraińskie. Warto przytoczyć tutaj cytat nie kogo innego, jak Aleksandra Dugina, no, znany, wielki, wspaniały człowiek, tak, który wzywa między innymi do eksterminacji wszystkich ludów, które twierdzą, że Rosja nie powinna być wielką potęgą światową, który na antenie między innymi w telewizji państwowej, link podam w opisie, to będzie link do analizy O S W, bo jest bardzo porządna, powiedział takie słowa. Eskalacja trwa i natychmiast musimy mobilizować wszystkie nasze zasoby intelektualne, geopolityczne, dyplomatyczne, moralne, duchowe i ostatecznie religijne. To jest właśnie to. Czyli religia zostaje znów wykorzystana do tego, aby legitymizować władzę, ponieważ trwa sojusz ołtarza z tronem. Przypomnę, ten sojusz nie stworzył Władimir Putin. Przypomnę, ten sojusz nie został stworzony przez Cyryla. Ten sojusz został stworzony przez Katarzynę Wielką i Piotra Pierwszego, o czym mówiłem w swoich historycznych wywodach na temat cerkwi prawosławnej. Kto nie widział, zapraszam, bo warto sobie to zobaczyć. To jest zupełnie inna koncepcja prawosławia niż ta w Turcji.
To jest zupełnie inna koncepcja prawosławia niż ta w Grecji. To jest zupełnie inna koncepcja prawosławia niż ta w Polsce nawet. Może troszeczkę taka jak w Serbii. Inna niż w Antiochii, inna niż w, w całym świecie prawosławnym. To jest zupełnie inne prawosławie, to jest protestanto-prawosławie, bo to trzeba w ten sposób nazwać. Car Piotr i caryca Katarzyna zrobili to z prawosławiem. Nie mieli kościoła katolickiego, więc zmienili prawosławie na to, żeby wspierał carat. I po prostu komuniści przerwali tą nić współpracy, ale kiedy ta nić współpracy została odbudowana, to nikt nie wpadł na pomysł, że można by wykorzystać to, aby coś zmienić. Nie. Postanowiono wyciągnąć stare karty i grać znów starymi kartami. I oczywiście Cyryl wspomina tu o tej wspaniałej współpracy, więc przypomnijmy sobie, jaka była między innymi ta wspaniała współpraca. Jeżeli chodzi o wspaniałą współpracę na arenie lokalnym, to jest ta, ten plan, wielki plan budowania tysiąca cerkwi, tak, na przykład w Moskwie, czyli oddawania gruntów, które są niezwykle bogatymi gruntami, cerkwi za bezcen, po to, aby tam były budowane cerkwie, żeby każdy prawosławny miał tylko, nie wiem, sto dwieście metrów do tego, żeby się iść pomodlić. Te cerkwie najczęściej są puste. Natomiast Kościół zyskał olbrzymią ilość ziemi, olbrzymią ilość przywilejów, w tym gospodarczych, w tym podatkowych. Ma olbrzymi wpływ na budowanie społeczeństwa Kościół prawosławny, czego nie miał jeszcze trzydzieści czterdzieści lat temu, gdy trwał Związek Radziecki. Teraz Kościół prawosławny jest tym, co, kto rozdaje kartę. On oczywiście otrzymuje od państwa wiele takich namacalnych rzeczy. Oczywiście Kościół wykorzystuje to między innymi do swojej wersji Caritas, bo na pewno nie można powiedzieć, że Kościół prawosławny nie pomaga na przykład uchodźcom czy biednym, bo pomaga. I to dość mocno, tak? To trzeba sobie jasno powiedzieć. Są tam ludzie, którzy mają otwarte serca i wykorzystują te na przykład przywileje gospodarcze <laughs> do tego, żeby pomagać biednym. Ja nie twierdzę, że nie. Natomiast między innymi musi za to też płacić, za to, że ma taki wpływ na to, jak wygląda dzisiejszy, yy, wygląda dzisiejsze państwo. Ja przypomnę tylko, płaci państwo to między innymi fizycznie, bo to, ile pieniędzy ma Cyryl, jakie ma posiadłości, jakie ma zegarki, to już jest kwestia memiczna, ponieważ nie wiem, czy wiecie Państwo, ale na przykład w internecie rosyjskim zdjęcia Cyryla były specjalne, specjalnie retuszowane, aby mu wymazywać zegarek, który miał na ręce, bo ten zegarek był za tam taką kwotę, że każdy normalny Rosjanin spadłby z krzesełka, gdyby pomyślał o tym, że można mieć zegarek i że taki biedny sługa Boży może nosić takie złoto. Ale my to znamy z naszego podwórka, nas też wkurzają biskupi, którzy żyją ponad stan, tak? I to na szczęście wkrótce się zmieni. Jeżeli się nie zmieni z powodu tych biskupów, no to po prostu zmieni się z tego, że zostaną w kościele tylko ci, którzy rzeczywiście są wierzącymi, a ci, którzy są tam ze względów kulturalnych, po prostu niedługo odejdą i tych pieniędzy zacznie być coraz mniej, więc można się, można się z tego spodziewać. Natomiast Kościół i Cyryl sam, który oprócz tego, że ma dużo ziemi, wielkie posiadłości i tak dalej, płaci swoją postawą wobec między innymi Ukrainy. Dlatego, że mit Wielkiej Rosji wykorzystywany geopolitycznie Jakby powiedzieć, splata się z mitem kanoniczności terytorium Ukrainy. O co chodzi z tym, z, z tą kanonicznością? Pisze o tym między innymi, pisze między innymi o tym analityk O S W Katarzyna Chawryło. Ja w związku z tym podlinkuję ten, ten artykuł, bo nie chciałbym tutaj być oskarżony o jakiś plagiat czy coś, że cytuję kogoś innego. Natomiast już mówię, o co chodzi. Jest rosyjski świat, który ma dwie różne idee. Z jednej strony geopolityczna, ale z drugiej strony właśnie Cyryl mówi o tak zwanym terytorium kanonicznym, czyli to jest rosyjskie prawosławie, które jest na terytorium Rosji, Ukrainy i Białorusi, które powinno być podległe patriarchowi moskiewskiemu. I to właśnie Cyryl, właśnie Cyryl to rozumienie w ten sposób przedstawia i to on właśnie tak między innymi tak właśnie od dwa tysiące ósmego roku non-stop podnosi, że te terytorium są kanoniczne. Tego w ogóle nie było w latach osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych, początku lat dwutysięcznych. Czyli po prostu Kościół prawosławny pod wodzą Cyryla postanowił zarobić na tym, tak? Czyli przejąć nie tylko aktywa, ale przejąć wpływy w kościele prawosławnym na Białorusi, gdzie to całkowicie jest zrobione w tej chwili, ale także na Ukrainie. I tam ten konflikt jest i teraz jest konflikt zbrojny i Cyryl po prostu chce te wpływy odzyskać. Dlatego też wspiera w ten sposób Władimira Putina. Zobaczymy, co powie po tych bombardowaniach, dlatego na początku powiedziałem, jaka jest data. Trzeba przestać nazywać rzeczy nie po imieniu, mówmy sobie po imieniu. To są chamy. I to nie są czcigodni słudzy Boży. I dlaczego to mówię? Ponieważ nasz Kościół, Kościół katolicki, cierpi obecnie na pewne niezrozumienie rzeczywistości. Mówię o górze tego kościoła, o papieżu i o tych, którzy mu pomagają, może bardziej nawet tych, którzy mu pomagają, niż o samym papieżu. I chce widzieć w Cyrylu brata w Chrystusie. Jeżeli to jest brat w Chrystusie, to taki, któremu się należy kop w dupę i przypomnienie, gdzie jest Ewangelia, gdzie jest twoje miejsce w głoszeniu pokoju, pokoju Bożemu. Ale my się budzimy teraz, mówimy, no spadają bomby, tak, na Ukrainę, więc jest problem. Ale ja na przykład między innymi przeglądając ten rosyjski internet i przeglądając sobie artykuły, które można było znaleźć, znalazłem artykuł jednego z, z księży prawosławnych z dwa tysiące czternastego roku, w której on już wzywał, że tam na Ukrainie są nasi bracia Rosjanie i przydałoby się, żeby weszli tam żołnierze i zrobili porządek. I no cóż, jeżeli dojdzie do jakiegoś przelania krwi, no to sorry. I to też wam podlinkuję, żeby nie było, że jestem gołosłowny. Do usłyszenia.